Dzień dobry, nazywam się Wojciech Próchnicki. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na szkolenie Specjalista do spraw controllingu Fundacji Rozwoju Rachunkowości. Podczas szkolenia na pięciu modułach poznamy praktyczne przykłady zastosowania controllingu w codziennej pracy przedsiębiorstwa. Od funkcji, zadań, jak i również procesu wdrożenia w controllingu poprzez proces budżetowania i rozliczania wykonania budżetu do kalkulacji kosztów wytworzenia produktu, świadczenia usługi czy też obsługi zamówienia klienckiego. Na koniec poznamy praktyczne zastosowanie narzędzia, jakim jest Excel, w codziennej pracy specjalisty do spraw controllingu. Jeżeli chcesz poznać praktyczne aspekty controllingu, jak i również narzędzia i przykłady zastosowania w codziennej swojej pracy, które pozwolą Ci na automatyzację, usprawnienie swojej pracy, rozszerzenie czy też poznanie wiedzy z zakresu właśnie funkcji controllingu w organizacji, to szkolenie specjalista do spraw controllingu jest właśnie dla Ciebie.